Przed Tobą medytacja uważności. Znajdź cichą i spokojną przestrzeń, bo to chwila tylko dla Ciebie. Hej, ja jestem Anka i zapraszam na wspólną medytację. Jak zawsze dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite. To dzięki Wam nagrywam regularnie praktyki jogi i medytację. A teraz usiądź w siadzie skrzyżnym z wyprostowanymi plecami. Zawsze możesz usiąść na poduszce lub na grubym kocu. Pomoże Ci to otrzymać wyprostowane plecy. Zamknij już oczy, odłóż ręce na kolanach. Jeśli chcesz jeszcze wykonać jakiś ruch, to zrób to teraz. I gdy już poczujesz, że jesteś gotowa, gotowy, to trwaj w bezruchu. Zacznij oddychać spokojnie, świadomie i głęboko. Oddychaj przez nos. Niech to będzie Twoje tempo oddechu. Przenieś już całą uwagę na swój oddech. Poczuj każdy wdech i poczuj każdy wydech. Spokojny wdech, długi, spokojny wydech. Zaobserwuj teraz, jak każdy wdech napływa do Twojego ciała. Zaobserwuj, jak każdy wydech spokojnie odpływa. Jeśli Twoje myśli zaczną błądzić podczas tej medytacji, spokojnie, wróć do oddechu. Możesz też w każdym momencie powiedzieć sobie w myślach: oddycham spokojem. Spokojny wdech, spokojny, długi wydech. Teraz zacznij zauważać swoje ciało. Zauważ, jak Twoje ciało odpowiada na oddech. Czy czujesz głębokie rozluźnienie? A może napinasz się? Nie oceniaj tego. Po prostu to zauważ.
A teraz wróć do oddechu. Spokojny wdech, spokojny, długi wydech. Poczuj teraz czubek swojej głowy. Poczuj twarz, policzki, żuchwę. Poczuj punkt pomiędzy brwiami. Poczuj szyję, barki. Poczuj ramiona i ręce. Poczuj dłonie i wszystkie palce dłoni. Poczuj klatkę i brzuch. Poczuj plecy. Poczuj biodra, nogi, uda. Poczuj łydki, stopy i wszystkie palce u stóp. Poczuj całą prawą stronę Twojego ciała. Poczuj całą lewą stronę Twojego ciała. Poczuj swoje ciało od czubka głowy po palce stóp. I zaobserwuj teraz, czy może czujesz jakieś napięcie w ciele, a może wręcz przeciwnie, czujesz już głęboki relaks i głębokie odprężenie. Nie oceniaj tych uczuć, po prostu je zaobserwuj. Spokojny wdech, spokojny, długi wydech. Jeśli pojawią się teraz w Twojej głowie jakieś myśli, jeśli zaczynasz czuć jakieś emocje, nie przywiązuj się do nich. Pozwól im odpłynąć, a Ty wróć do swojego świadomego oddechu. Spokojny wdech, spokojny, długi wydech.
Teraz przenieś swoją świadomość na otoczenie. Usłysz dźwięki, które cię otaczają. Poczuj zapachy. Zacznij czuć przestrzeń wokół ciebie, ale nie oceniaj. Tylko dostrzeż to wszystko, co cię otacza. I pamiętaj, spokojny wdech, spokojny, długi wydech. Weź jeszcze kilka spokojnych, świadomych, długich oddechów. Niech to będzie Twoje tempo. Przenieś całą swoją uwagę na oddech. Pamiętaj, jeśli Twoje myśli zaczną uciekać, wróć do oddechu lub w każdym momencie możesz powiedzieć sobie w myślach: oddycham spokojem.
Pięknie. Powoli zacznij wracać do świadomości. Zacznij już głębiej czuć przestrzeń wokół siebie. Miej jeszcze zamknięte oczy. Ta medytacja może pomóc w uspokojeniu umysłu i poprawieniu skupienia. Wracaj do niej zawsze, gdy tylko poczujesz, że masz na to ochotę. A teraz, gdy poczujesz, że jesteś naprawdę gotowa, naprawdę gotowy, to ostrożnie otwórz swoje oczy. Uśmiechnij się do siebie. Mam nadzieję, że czujesz się wspaniale po tej medytacji. Dziękuję za dzisiaj. Namaste. To co? Do zobaczenia następnym razem? Na dzisiaj to już wszystko. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz kanał, polubisz ten film lub podzielisz się tą medytacją ze znajomymi. A jeśli masz ochotę na jeszcze więcej praktyk ze mną, to zapraszam na mojego Patronite'a. Do zobaczenia na macie. Cześć!